To największe tego typu ćwiczenia w regionie. Ponad 2000 osób bierze udział w rozpoczętych manewrach reagowania kryzysowego NATO Serbia 2018. Jest to operacja nietypowa, bo została zorganizowana na terenie kraju, który nie jest członkiem NATO. W ćwiczeniach w mieście Mladenovac koło Belgradu biorą udział strażacy, ratownicy medyczni, żołnierze i lekarze z 38 krajów. Scenariusz zakłada akcję ratunkową po ogromnym trzęsieniu ziemi, a także po pożarach, wypadkach drogowych i po wyciekach substancji chemicznych. W czasie trzydniowych ćwiczeń wykorzystywane są też nowoczesne technologie jak monitoring satelitarny czy sztuczna inteligencja. Tego typu ćwiczenia po raz pierwszy organizowane są na terenie kraju, który nie należy do NATO. Serbia przez kilka lat deklarowała chęć przystąpienia do sojuszu, ale jej obecne władze twierdzą, że kraj pozostanie neutralny. Belgrad podpisał jednak porozumienie o współpracy z NATO.
Some countries from the region have joined NATO. Some aspire to join the alliance. Serbia does not aspire to join NATO. NATO fully respects your neutrality, and we welcome that you have chosen the path of partnership with NATO.
Serbskie władze od lat starają się utrzymać balans między kontaktami z Zachodem a relacjami z Rosją. Ćwiczenia NATO rozpoczęły się kilka dni po ćwiczeniach serbskich i rosyjskich sił lotniczych w Belgradzie.